Witam serdecznie. Dzisiaj pokażę mega świetny przepis na pyszną sałatkę. Sam raz na imieniny, urodziny, ewentualnie jakąś imprezę. Sałatka jest bardzo leciutka, mega świetna smaku. Sam byłem w szoku, jak ją pierwszy raz zrobiłem, że jest naprawdę tak dobra. Także gwarantuję, że na pewno Ci posmakuje i zachęcam do zrobienia. Można powiedzieć, że jest to taka sałatka fit, bo nie mamy tutaj jakichś mega składników, które mogłyby nas utuczyć. Także do jej przygotowania potrzebujemy dwie gruszki, ewentualnie trzy takie małe jak w moim przypadku, opakowanie szpinaku, ewentualnie roszponki. Przepis oryginalny ma roszponkę, ale ja robię zazwyczaj na szpinaku, tak samo jak tym razem. Do tego pół kostki sera feta, sto gramów słonecznika, trzysta gramów pomidorków koktajlowych, pół słoiczka pomidorów suszonych. Do sosu potrzebujemy jedną łyżkę oliwy z oliwek, jedną łyżeczkę octu jabłkowego, oczywiście najlepiej z naturalnej fermentacji, nie jakiś kupiony w sklepie czy markecie. Najlepiej zrobić samemu, ewentualnie kupić, jeżeli ktoś takie octy robi. Ja akurat mam od Grzegorza Ślęzaka, biały Saibaba, możemy znaleźć na internecie. Mega dobre octy. Do tego jedną łyżkę musztardy oraz jedną łyżkę miodu. Co do musztardy, dodajemy jaką lubimy. Ja akurat w tym momencie mam tylko chrzanową, także dołożę taką. Możemy dać miodową, sarepską, jaką lubimy, taką dajemy. Sos przygotowujemy oczywiście wcześniej, ale polewamy sałatkę zaraz przed podaniem, nie robimy tego wcześniej. Także zabieramy się za przygotowanie. Oczywiście wszystkie warzywa czy owoce myjemy. Pamiętaj jeszcze o tym, że pomimo, że szpinak możesz kupić już gotowy, umyty, i tak należy go mocno przepłukać. Mamy to wszystko szczelnie zamknięte w worku, momentalnie rozwijają się bakterie i inne dziadostwa, także nie sugeruj się napisem na opakowaniu, tylko porządnie ten szpinak przepłukaj. Do suszenia ja zawsze wykorzystuję taką wirówkę i szpinak mamy suchy. Kolejno zajmiemy się słonecznikiem, którego musimy podprażyć na patelni. Patelnia oczywiście sucha, nie dodajemy żadnego tłuszczu. Rozgrzewamy, wsypujemy słonecznik i chwilkę podprażamy. Tak się składa, że tą sałatkę akurat robię na swoje imieniny. Także nie trudno się domyślić, że przepis musi być naprawdę bardzo dobry, skoro akurat robię tą. No i słonecznik mamy gotowy. Ja go delikatnie podprażyłem. Zawsze tak robię. Wolę, żeby był delikatniejszy niż za bardzo spalony. Jeżeli lubisz na bogato, no to oczywiście możesz go podprażać dłużej, na brązowo.
No i teraz zabieramy się za gruszki. Ja daję trzy, tak jak mówiłem, mam takie średnie. Jeżeli masz większe, dajemy dwie. Jeżeli masz jakichś mikroskopijnych rozmiarów, to daj cztery. Myjemy, obieramy i kroimy w kostkę. Sam bym się nigdy nie spodziewał, że gruszka w sałatce może być tak dobra. Przez chwilę myślałem nawet, czy nie dać czterech sztuk, ale już nie będę udziwniał. Zrobimy wersję standardową. Podobne kawałki pokroimy fetę, no i pomidorki. Nie robimy tych kawałków jakichś super małych, żeby nam się ta gruszka, jeżeli mamy dojrzałą, cała nie rozleciała. Gruszka pokrojona, teraz kroimy fetę, pół opakowania, podobną kostkę jak gruszkę. Oczywiście plus minus, jak damy troszkę więcej, to się nic nie stanie, jak damy mniej również. Mamy fetę. Teraz pokroimy pomidorki, tak jak mówiłem, pół słoiczka. Odcedzamy oczywiście z oleju. Nie kroimy też na jakieś małe kawałki, tylko takie podobne do gruszki czy fety, żeby ten pomidor był wyczuwalny. No i teraz pokroimy pomidorki koktajlowe. Jak mamy duże, to kroimy na mniejsze kawałki, jak małe, to na pół. No i wszystkie składniki poza sosem mamy gotowe. Możemy już przełożyć do większej miski i odłożyć do lodówki. Ewentualnie, jeżeli robisz i podajesz od razu, no to robisz sos i polewasz. No i reszta składników. Sałatka już wygląda zajebiście, a jeszcze nawet nie mamy dipu. Delikatnie mieszamy, tak żeby ta gruszka się nam za bardzo nie rozleciała. Tak samo ser feta. To i tak jeszcze na wszystko siądzie. Ja ją robię dzień wcześniej, także przykryję folią i w takiej formie odłożę do lodówki. Szpinak miał być baby, no to jest jakiś old baby. W pojemniczku wymieszamy wszystkie składniki. Łyżka oliwy z oliwek, Czyli jakieś piętnaście mililitrów. Do tego łyżka miodu. Najlepiej jakiś płynny, oczywiście naturalny, jak mam akacjowy. Warto się zaopatrzyć, bo najpóźniej się krystalizuje. Także mamy go bardzo długo w formie płynnej, nie musimy podgrzewać. Jedna łyżka. Łyżka musztardy. Ja dam taką kopiatą łyżeczkę, no bo mi po prostu łyżka nie wejdzie. No i jedna łyżeczka octu jabłkowego, czyli jakieś pięć mililitrów. Oczywiście plus minus. Jeżeli mamy naturalny, możemy dać troszkę więcej. No i teraz należy wszystko dokładnie wymieszać. Odstawiamy do lodówki i przed podaniem polewamy i mieszamy. Proponuję oczywiście tą sałatkę zrobić na świeżo i od razu podawać. No mi się nie chciało, także ja zrobiłem sobie dzień wcześniej. Teraz tylko poleję. Ale jak masz możliwości i czas, to sobie zrób na świeżo, tak jak było widać. Przepis naprawdę bardzo szybki. Polewamy sosem. Gwarantuję, że Ci przepis posmakuje. Jeżeli lubisz takie ciekawe połączenia, lubisz sałatki na słodko. Naprawdę przepis jest mega, tak jak już mówiłem wcześniej. No i sałatkę mamy gotową, tak więc zachęcam do zrobienia, zasubskrybowania kanału, łapka w górę i życzę smacznego.